If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. In the name of love, name of love, in the name of.
Dobra, i sami tego chcieliście. Zrobiłem głosowanie na Snapie na to, czy chcielibyście, abym wam pokazał moją pierwszą jazdę samochodem. Będzie na pewno w kontrolowanych warunkach, bo będzie obok mnie siedział kierowca, który ma już prawo jazdy. Także wsiadam. Ej, nawet ruszyłem i nawet fajnie jest. W prawo czy w lewo? W prawo. Dobra, także stwierdziłem, że jednak zrobię takiego car vloga. Z tyłu trwa live na Instagramie, wy będziecie mi zadawali pytanka, więc ja będę odpowiadał podczas jazdy. Kogo pozdrawiam?
No Jezu!
Dlaczego Nasty? Boże, to jest takie... Tak naprawdę każdy filmik jest elementem, który składa się na moją nazwę. Ja czekam na taki moment, w którym już wszyscy będą pytali, dlaczego Nasty? Dlaczego nazywam się Nasty, nie? Teraz chcę wrzucić dwójkę w sumie. Wow.
Mateusz, ja się boję.
Ja też. Nie, nie dam rady, nie dam rady. Nie dam rady.
Mateusz, uważaj, bo spokojnie jedź. Dobra.
<laughs> Boże, jakby tu z monitoringu ktoś zobaczył, że my k***a już pół godziny...
Ale wiem, że są kamery.
Tak wiem, że są kamery, a my sobie pół godziny... Więcej, z godziny już tak sobie jeżdżę w kółko, nie? Teraz powinienem tak zrobić, patrz, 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 patrz. Wow, wow. <laughs> Ej, to było trudne. Ej, zaparkowałem nawet. Dobra, naucz mnie wrzucać trójkę. A, do przodu po prostu.
Ale no, debilu, jak masz ręczny, to się dziwię.
A! <laughs> Ej, chciałem ruszyć na ręcznym. Oj, ty głupi głupku, Mateusz. Teraz będę cofał jakoś. Odejdź, bo cofam. Wow, tylko patrz.
Mateusz, uważaj.
Tam jest słup jakiś?
Nie wiem, no nie mogę sobie to znaleźć.
O, nawet dobrze. Czekaj, pomacham kamerzystce. Siema! <laughs> Jaka pogoda? Ej, ładna jest pogoda w sumie.
A, Boże, coś mi się kliknęło.
Jest tak słońce, jest chmury, coś, jest fajna temperatura, jadę sobie w ogóle z otwartym oknem. Można tak jeździć z otwartym oknem? Hello, zatrzymajmy się i się nad tym zastanówmy. <laughs> W ogóle wiecie, że ja dzisiaj nagrałem odpakowanie paczek? Ja pokażę im tam, ile leży słodyczy w ogóle z tyłu. Czy Agnieszka, ty też możesz wziąć i im pokazać.
Mateusz!
Taki jest burdel z tyłu.
O Boże.
Nawet gdzieś tam dostałem perfumy i w ogóle...
Teraz Mateusz ma za zadanie zaparkować dokładnie tutaj, na wstecznym.
Już tak nie udawaj.
Ja się czuję z tym bardzo dobrze, tylko że odsuń się na chwilę.
Musiałeś cały parking przejechać, żeby zaparkować.
No i jest. Wsteczny, dobra. Aha, aha. Ja wiem, że od tego są lusterka, ale ja tak nie umiem. Nie w tę, w drugą. Teraz powinienem puścić, to byśmy kurwa wypierdoliło nas by.
Pięknie.
Wszedłem w zakręt, no. Teraz surprise, motherfucker, pato.
Porażka. Co ty robisz? Zaparkowałeś w ogóle? No ja nie wierzę.
Dam radę? Dam.
Mateusz!
Teraz jedziemy do tamtego dziadka.
Jakiś dziadek se idzie tam.
Dzień dobry, ma pan może pożyczyć na paliwo? Na paliwo pan by pożyczył. Halo. Tu pan.
Pan się na mnie patrzy. Myśli, że jesteśmy chorzy. Takie życie, bycie przyjacielem youtubera. A za czasów naszych rodziców był tutaj aquapark.
<laughs> Wsteczny jest tak jak jedynka, bo nie pamiętam.
Kiedy to było?
Masz jak jedziesz.
Z 25 lat temu. Mateusz jest głupi, jest gejem i jest pedałem.
Słyszę, jak gada sama do siebie, nie?
Muszę za nim chodzić. Mateusz Woźniak!
Nie wysyłam nudesów na Snapchacie, okej? Komu wysyłam nudesy na Snapchacie? Dobra, nie pisz.
Tam spał prezydent Andrzej Duda. To jest hala w niedzielę. Chyba mózga.
<laughs> Na trójce już jadę.
Nie wiem, czy tu można do toalety.
Proszę. A, to jest easy, to jest spoko, wszystko spoko, loko, koko. Szczerze wam powiem, że na samym początku, jak jeszcze zaczynałem jeździć, jak pierwszy raz siadłem, oczywiście miałem problem z tym, że w ogóle ruszyć. Nogi mi się naprawdę strasznie trzęsły, nie potrafiłem w ogóle ruszyć. Te pedały gazu są, pedały gazu, w ogóle wszystkie pedały są naprawdę bardzo czułe i szczerze, to ja nie potrafiłem w ogóle ruszyć. Nigdy nie prowadziłem
Mateusz, wpuść mnie do auta! Już się zmęczyłam.
Pomachamy kamerzystce! Uwaga! Hello! Dobra, także tym optymistycznym akcentem, tylko trzeba wrzucić jedynkę oczywiście, znaczy luz oczywiście, zgasić samolot.
Samolot.
<laughs> Kończymy dzisiejszego vloga, było naprawdę fajnie, mi się naprawdę przyjemnie jeździło. No i co? Tak na sam koniec odjadę po prostu. Ostatni raz. I co? I było fajnie się jeździło i fajnie, i podoba mi się. I były ze mną moje instruktorki, jedna, która jeszcze nie ma prawa jazdy, druga ma prawo jazdy. Widzicie? Nie dotykam. No jeżdżą lepiej niż ja, no niestety tak jest właśnie. Ale jest fajnie, ale lubię. Lubię sobie tak pojeździć. Nawet po parkingu.
Możesz zaparkować ze mną.
Dzięki! Pa! Ładnie wyglądam?
Super. Z padaczką.
Słupki, które są przede mną, a po drugie muszę się skupić, bo na...
Parabole tańczą, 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 tańczą.
I told you!